Cześć, witam Was. Wczoraj nagrywałem filmik, otwierałem sobie przesyłkę z Allegro, no niestety niechcący wykasowałem w pracy ten filmik, ale nic się nie stało, pokażę Wam, co sobie zamówiłem. Zamówiłem sobie takie wielkie pudło Magic the Gathering. Po ostatnim filmiku dużo osób tam nawet do mnie się odezwało, zdziwiłem się trochę, bo nie wiedziałem, że aż tyle ludzi zbiera te karty, albo zbierało. Sam doktor Radian nawet zbierał i chyba też będzie ze mną je zbierał. Na Warcrafty się już też widzę przerzucił, cieszę się bardzo z tego powodu. Dlatego ja ten, będę wrzucał te filmiki z tymi kartami, nie obchodzi mnie to, czy ktoś będzie lubiał, czy nie. To jest mój kanał, a wiem, że niektórzy ludzie też chcą oglądać inne filmy, a nie tylko z piłkarzami, bo to się czasami naprawdę już nudzi. A do Brazylii jeszcze niestety trzeba będzie poczekać. Dobra, ee, pokażę Wam przekładki. Przekładki są fajnie, fajnie zrobione, z taką grafiką, jak widzicie. Były tam cztery boosterki, jak widzicie, boosterki są już otwarte. O, przygotowałem się nawet, żeby sobie nie zniszczyć. Jak wiecie, ja zbieram, a jeszcze bardziej mi się te podobają, bo są naprawdę świetnie zrobione, grafika. Dobra, teraz najważniejsze, karty. Jeden tam z, z widzów pytał się, na, po co mi tyle pudełek. Nie mam jeszcze całej kolekcji, nie chcę jeszcze wsadzać do segregatora, więc będę trzymał sobie w tych pudełkach. I mam już kilka serii, po ostatnim otwieraniu pudełka tam było kilka serii i trzymam sobie w takich pudełkach, ale jedną serię już mam w segregatorze, ale jeszcze nie pełną. Jak uzbieram, to Wam pokażę. Tam widziałem, ktoś też się pytał o ten segregator. Wszystko pomału będzie pokazane. Pokażę Wam teraz karty, jakie mi się udało trafić. To jakaś tam reklama, nieważne. Tutaj są tak jakby jak w Warcrafcie karty Hero, to tu są jakieś karty Creature, Soldier, tu to samo i tu jakaś świnia. <laughs> Nie będę oczywiście grał w te karty, będę je tylko zbierał. Teraz Wam pokażę karty zwykłe. Tak o, szybko, jest tu sporo tych kart, są też powtórki. Grafika jest, no jak dla mnie, oszałamiająca, powala mnie na kolana. Bardziej mi się zaczynają podobać te karty niż Warcrafty, ale Warcrafty też będę oczywiście zbierał. Ale grafika jak na takie małe karty naprawdę jest świetnie zrobiona. Tu akurat jest, są jakieś tam lasy, takie bzdety, ale no widzicie, bardzo fajnie to wygląda i to mi się podoba w tych kartach.
Yy, teraz tak, karty te lepsze. Aha, ja nie mówiłem, nie mówiłem w poprzednim odcinku, że karty rare to są z czarnym znaczkiem. To się chyba ktoś pomylił. To są karty common. Common, sawa. Dobra, nieważne. Pokażę wam teraz te lepsze karty. A teraz tak. Dwa świeciaki mi. Świeciak ten jeden już był. Muszę trochę tak, bo będzie mi widać, bo są karty już wsadzone w folijki z Ultra Pro. Zakupione oczywiście na Cards Planet. Jeden świeciak. No on tu tak nie będzie widać, że się świeci. O, widzicie, trochę tak. To mój pierwszy świeciak. On był razem z tymi kartami, z tymi land, land czy jak to się tam zwie tam. To trafiłem w boosterku. Widzicie, świeci się. O. Uncommon. Tutaj widzicie po znaczku. Ci, co zbierają, to się znają na tym. Nie będę już się tłumaczył. Tutaj jest karta rare, czyli karta rzadka. W boosterku mi się trafiła kolejna. Naprawdę grafika jest superowa. I tu kolejna karta. I ja to jednak mam szczęście. W poprzednim odcinku pierwszy raz otwierałem te karty i trafiłem kartę Mythic Rare, czy jakoś tak, nie wiem jak to się wymawia. Wczoraj też miałem szczęście, proszę bardzo, trafiłem drugą kartę Mythic Rare. Master of Waves, czy jakoś tak. Sprawdziłem, ta karta na eBayu kosztuje osiemdziesiąt, nawet do stu złotych znalazłem. Były też tam za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, ale no, no ja nie będę sprzedawał tej karty oczywiście. To jest moja druga karta już. Tu widać po znaczku. Jest już inny kolor. I kurde, nie wiem, ktoś tam napisał, że otwierał i miał tylko jedną, trafił czy coś. Ja już mam dwie. Cieszę się z tego bardzo. Bardzo mi się podobają te karty, będę je otwierał, nie wiem. Jeżeli chcecie, to piszcie. Wiem, że też będą osoby, które nie chcą, ale no nie wiem, zrozumcie, że nie można ciągle w kółko otwierać te same saszetki z piłkarzami. No ludzie, ile można. No, także nie gniewajcie się. Ci, co dają łapy w dół, Brazylia nadchodzi i będziemy otwierać Brazylię. A teraz wam coś pokażę, już z innej bajki. Patrzcie na to. Cristiano Ronaldo siedzi sobie w takim mega wielkim holderku na śruby. Kurde, muszę się schować, żeby mnie nie było widać. To jest po prostu mistrzostwo świata. Zarąbiście to wygląda. Polecam wszystkim. To było zakupione na Cards Planet, jak widzieliście na ostatnim filmiku.
I tutaj wiem, że to nie będzie pasował Ronaldo teraz do tego, ale tak chciałem przy okazji się pochwalić. No, lubię się czasami chwalić. Nie za dużo, ale czasami troszeczkę można. Patrzcie, no fajnie stoi elegancko na tej podpórce. Kurde, to jest po prostu no coś niesamowitego. Polecam wszystkim, bo naprawdę bardzo fajna rzecz. Możecie sobie zakupić na Cards Planet. <laughs> Taką reklamę zrobiłem. Ale może ktoś się pokusi na to, bo bardzo ładnie to wygląda. Ja tutaj sobie trzymam. Mam jeszcze chyba dwa, już nie pamiętam, albo jeszcze jeden taki. I tam sobie też kogoś wsadzę i to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione. Polecam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Nie chcę, żeby był za długi, więc żegnam się z Wami. Trzymajcie się, miłego weekendu Wam życzę. Na razie, cześć.